Cześć, słuchasz podcastu Wolna od objadania. W podcaście tym daję wskazówki, opowiadam, inspiruję, co zrobić, by mieć normalny stosunek do jedzenia. Jak psychologicznie i emocjonalnie uwolnić się od objadania, by żyć zdrowo, spełniać się w życiu i nie zaprzątać sobie głowy odchudzaniem i różnymi dietami. Nazywam się Monika Rakowicz i dzisiejszy dwudziesty odcinek ma tytuł Odwyk od słodyczy. Cukier nazywamy cichym zabójcą, białą śmiercią, pustymi kaloriami, a jednak nie potrafimy przestać jeść słodyczy i wysoko słodzonych potraw, dlatego że cukier ma coś w sobie, że tak nas przyciąga. I właśnie dzisiejszy odcinek będzie o tym, co takiego ma w sobie cukier, że tak pragniemy go jeść i nie potrafimy przestać. Ale na początku przyjrzyjmy się temu, jak cukier działa na nasz organizm. A później przejdziemy do tematu głównego, czyli o odwyku od cukru, dlaczego warto i jak to zrobić. Więc od początku. Cukier działa na cały nasz organizm, na każdy układ. I teraz od początku, jeżeli chodzi o mózg, nasze komórki nerwowe obumierają przez wysokie poziomy cukru. Nasza pamięć się pogarsza, trudności z koncentracją i łatwiej jest o rozwinięcie się demencji starczej czy choroby Alzheimera. Jeżeli chodzi o wpływ na skórę, to powoduje szybsze jej starzenie, wpływa na zęby i powoduje ich próchnicę. Wysokie poziomy cukru powodują ciągłe wyrzuty insuliny, co wpływa na rozwinięcie się insulinooporności i rozwój cukrzycy typu drugiego. Cukier wpływa na choroby serca, bardzo obniża odporność, bardzo na układ trawienny wpływa przez zwiększenie przepuszczalności jelit, trudności z trawieniem, powoduje zaparcia, zwiększa ryzyko nowotworów, zwiększa ryzyko stanów zapalnych, zwiększa skłonność do grzybic, ponieważ cukier jest bardzo dobrą pożywką dla grzybów, zwiększa ryzyko osteoporozy, rozwinięcie się różnych alergii, egzemy, szczególnie u dzieci i też jeszcze na pewno wiele, wiele innych działań, których nie wymieniłam, ale to już wystarczy, żebyśmy zobaczyli, jak destrukcyjnie wpływa na nasz organizm. A jednak mimo tej wiedzy, bo zakładam, że, że każdy z nas mniej albo bardziej wie, jak działa cukier na nasz organizm, to i tak pragniemy jeść go mniej, ale nie potrafimy. Dlatego, że cukier ma bardzo wysoki potencjał uzależniający. Jest mnóstwo eksperymentów przez naukowców robionych, pokazujących, jak bardzo cukier uzależnia. Przytoczę tutaj kilka eksperymentów pokazujących, jak bardzo uzależniający wpływ na nasz organizm ma cukier. A dokładnie naukowcy oszacowali, że cukier uzależnia osiem razy bardziej niż kokaina. Co po prostu, kiedy pierwszy raz to usłyszałam, było dla mnie szokujące, no ale to jest prawda. Będę się tutaj podpierać notatkami. Badano reakcje zachodzące w mózgu. Patrzono na ośrodek odpowiedzialny za nagrodę, przyjemność i uzależnienie. Podawano raz kokainę, a raz cukier i obserwowano, jak ten ośrodek się zachowuje. Okazało się, że podczas podawania czy jednej, czy drugiej substancji są bardzo duże wyrzuty dopaminy i serotoniny i dla mózgu nie ma większej różnicy, czy dostajemy narkotyk, czy cukier. Ta reakcja wygląda bardzo podobnie. Tylko przy cukrze szybko te poziomy spadają i, i chcemy jeszcze. Drugi eksperyment był przeprowadzony przez Serge Ameda w Bordeaux. Jest to jeden z, na, z większych światowych autorytetów w dziedzinie uzależnień od, narkoty- od narkotyków. I w dwa tysiące siódmym roku przeprowadził eksperyment porównujący działanie kokainy i cukru na szczurach. I okazało się, że, że dziewięćdziesiąt cztery procent badanych zwierząt wybierało słodką nagrodę, a tylko sześć procent wybierało narkotyk. Nawet jeżeli szczury, które wcześniej już dostawały kokain, kokainę i powinny potencjalnie być już od niej uzależnione, one też wybierały cukier, a nie narkotyk. Ten eksperyment był też zmieniony, zamiast kokainy podawano heroinę, czyli najbardziej uzależniający narkotyk. I tutaj też się potwierdziło, że szczury częściej, wiele częściej wybierały heroinę, a nie cukier. Kolejny eksperyment przez, y, przeprowadzony przez Barta Hobla z Princeton University, również na szczurach. Szczury miały dostęp do dwóch dozowników ze słodką wodą albo wodą z kokainą. I początkowo musiały nacisnąć raz na dźwignię, aby otrzymać pożądaną substancję. Jeśli znowu chciały wybrać te same poidło z tą samą substancją, musiały nacisnąć dwa razy, później cztery, siedem, dziesięć i tak dalej. I bez względu na to, jak bardzo szczur musiał się napracować, dźwignia dająca kokainę była używana zwykle dwa razy, natomiast ta z cukrem nawet kilkadziesiąt.
I osiemdziesiąt pięć procent zwierząt zawsze wybierało cukier. Nawet gdy roztwór cukru był bardzo mocno rozcieńczony, a nie zmieniano stężenia kokainy, i tak szczury wybierały te poidło z cukrem. Więc cukier zawsze wygrywał, co pokazuje, jak wysoki ma potencjał uzależniający. Mhm. A kiedy szczury zostały na początku przyzwyczajone do cukru przez kilka tygodni i następnie zostały go pozbawione, stały się wyraźnie rozdrażnione, rozdrażnione, nie potrafiły wykonywać najprostszych zadań, dostawały palpitacji i miały dokładnie takie same objawy odstawienia co narkoman. I uzależnienie od cukru nie znikało nawet po bardzo długim czasie. I ostatni eksperyment w dwa tysiące dziesiątym roku przeprowadzono eksperyment w Mediolanie i wykazano, że zwierzęta, że zwierzęta były gotowe znieść bardzo bolesne elektrowstrząsy, jeżeli wiedziały, że w nagrodę dostaną porcję czekolady. Jak widać, przerażające są te eksperymenty pokazujące, że cukier bardzo mocno uzależnia. Też widzimy po sobie, ja widzę po sobie, widzę po społeczeństwie, że jesteśmy bardzo mocno uzależnieni od cukru. Często chcemy już odstawić albo zmniejszyć ilość słodyczy, ale to jest po prostu od nas silniejsze, dlatego że um, to nie jest zwykłe przyzwyczajenie, a to jest po prostu uzależnienie. Są cztery cechy uzależnień, które teraz wymienię. Pomyśl sama, czy u Ciebie tak jest, że jesteś uzależniona od cukru. Więc cztery cechy uzależnienia to nadużywanie, czyli jemy więcej niż powinniśmy. Jeżeli chodzi o słodycze, to jeżeli jemy kilka razy w tygodniu, to znaczy, że na pewno ich nadużywamy. Następnie syndrom odstawienia, więc jeżeli odstawiamy tą substancję, odstawiamy słodycze, czujemy się źle i fizycznie, i psychicznie. Następnie głód danej substancji, czyli kiedy odstawimy je, to bardzo nam się chce je jednak zjeść. Ostatnia, czwarta cecha to skłonność do uzależnień. Jeżeli osoba dorosła w przeszłości była uzależniona powiedzmy od alkoholu czy papierosów, ma większą skłonność do uzależnienia od słodyczy. Na swoim przykładzie chcę powiedzieć o detoksie cukrowym. Ja zwykle dwa razy w roku go przeprowadzam. Czas trwania to trzy, pięć, sześć tygodni i zwykle pokrywa się z postem i adwentem, więc teraz jestem na detoksie cukrowym już prawie trzy tygodnie.
Mimo że nie jem ogólnie dużo słodyczy, to, to nie powiem, że jest to dla mnie łatwe. Jest to trudne. W sumie codziennie myślę o słodyczach, że może bym je zjadła. Oczywiście jakby ja wiem, że ich nie zjem, ponieważ tak sobie postanowiłam, ale widzę, jak trudno byłoby osobie, która na przykład dużo więcej tych słodyczy je. Teraz właśnie powiem o objawach odstawienia cukru. Co takiego się dzieje? Więc na pewno wzmożona chęć na coś słodkiego, czyli oczywiście jak odstawiamy, no to mamy chęć na, na cukier. Następnie możemy mieć migrenę, różne bóle migrenowe, bóle głowy, zawroty, nawet dreszcze. Na pewno będą zmiany w nastroju, niepokój, rozdrażnienie, obniżone samopoczucie, trudności z koncentracją, uczucie zmęczenia. Też może być wilczy apetyt, dlatego że organizm będzie chciał jakkolwiek ten cukier dostarczyć właśnie z pożywieniem. Mogą być problemy żołądkowe. Jeżeli mówię o odwyku od słodyczy, to nie znaczy, że mamy totalnie zrezygnować z cukru, ponieważ jest go bardzo ciężko usunąć totalnie z diety, ponieważ nie jest to tak jak papierosy zero-jedynkowe albo palę, albo nie palę, tylko cukier mamy, jest cukier ukryty i jawny, więc jawny no to po prostu wiemy, że go zjadamy jako słodzimy herbatę powiedzmy, albo jemy słodycze, wtedy jest jawny, ale cukier ukryty jest w pożywieniu, że nawet nie mamy pojęcia, że, je, że go jemy, a jednak, a jednak go spożywamy. Teraz powiem kilka przykładów cukru ukrytego. Na pewno jest w wszelkich napojach gazowanych, w sokach, nawet w wodzie słodzonej, tej smakowej, w keczupie, dżemach oczywiście, w sosach, w wędlinach, praktycznie w każdej wędlinie, słodkie płatki śniadaniowe, wszystkie, cały smakowy nabiał, jogurty, maślanki, białe pieczywo, no i oczywiście jakieś nutella, smarowidła właśnie słodkie. Więc to są przykłady, gdzie zjadamy cukier w sumie nie mając świadomości, że go zjadamy. Nie bójmy się, że jeżeli nie dostaniemy cukru, to nasz organizm już nie będzie miał węglowodanów, bo to absolutnie tak nie działa. Tutaj mówimy o tym sztucznym cukru, cukrze, który jest otrzymywany fabrycznie, ponieważ i tak dostarczamy cukier, który jest w, w owocach. Dostarczamy cukry złożone, które są w produktach mącznych, ziemniakach, ryżu. Nasz organizm, jeżeli potrzebuje cukrów prostych, glukozy, która działa właśnie jako źródło energii dla nas, to go wytworzy z tego cukru złożonego, który zjedliśmy powiedzmy na obiad. Więc tutaj, broń Boże, nie bójmy się o to, że, że coś złego się stanie, jeżeli odstawimy słodycze.
I też wiadomo, że wszystko można, a nawet należy robić stopniowo, ponieważ jeżeli słodzisz kawę i herbatę i pijesz je kilka razy dziennie, do tego codziennie zjadasz różne słodycze, to trochę ciastek, trochę czekolady, trochę cukierków, to odstawienie wszystkiego to będzie ogromny ciężar, bo będzie bardzo trudno. Natomiast jeżeli stopniowo zmniejszysz słodzenie z dwóch łyżeczek do jednej łyżeczki, stopniowo będziesz ograniczał te słodycze, to będzie łatwiej Ci przeprowadzić taki odwyk. Za tydzień powiem o jeszcze kolejnych rzeczach związanych z odwykiem, jak sobie go ułatwić i dlaczego warto to zrobić. Więc zapraszam do kolejnego odcinka. Jeżeli chcesz pracować ze mną nad odstawieniem słodyczy, nad, nad ograniczeniem objadania, nad swoją wagą, to bardzo zapraszam Ciebie na konsultację wstępną, gdzie możesz się zapisać na mojej stronie w w w kropka monika rakowicz kropka p l. Do zobaczenia, hej!